Dzień dobry Państwu, kochani moi. Jestem smętny z tego powodu, że już nie mamy drużyny do piłki. <clears throat> Piłkę trzeba schować na strych i niech leży.
Do wora.
Wór i omór.
Niech leży sobie. Albo do wody, jak major powiedział, wrzucić. Niech tam popłynie do Niemców i pogratulować dla wszystkich tych zawodników, którzy dobrze grają. I gratuluję dla nich. A chcę powiedzieć jeszcze dla pana trenera. To nie trener, to smatka jest.
Przewałka.
To jest przewałka, a nie nawałka. On przewala wszystkie mecze. Zamiast wygrywać, zamiast dać dla Polaków radość.
Ale dobrze zarabia, kupują na pewno go.
No, przewałkę to zawsze kupią. Za grosz. A przewałkę zawsze weźmie grosz ten. Bo a u nas zawsze przewala te wszystkie rzeczy, mecze. Szanowny panie Przewałko, bo nie powiem nawałka, tylko przewałka jesteś. Całkowicie przewalasz, to z tego powodu przewałka jesteś. Mecz z Senegalem to jest pana CECORA. Mecz z Senegalem, Lem, to była twoja CECORA. To się zgadza się. Dalej. Mecz z Kolumbią to pana była przewałką. Twoja żółte wody. A mecz z Japonią to będzie twój Korsuń, panie Przewałka.
Obiady wszystko były.
Ale to jeszcze nie wszystko.
Anglii Polacy byli tutaj.
Panie Przewałko, będziesz miał pan za swoje te mecze
Jako wódek. Taki właśnie.
Dobra to?
bardzo dobre baty, bardzo dobre batoch.
A byli zespół.
A batoch to jest baty. Baty. Polacy panu nie wybaczą.
Zespół był.
A co to jest?
To śpiewali.
Polska jest zawściekła. Polska walcząca o wszystko.
Białorusi. Oni wracali z koncertu Białorusi.
A pan dobrał takich zawodników niegodnych, nieuczciwych, tylko jednego wziął uczciwego.
Fajne. Postawisz na sobie.
Lewara Lewandowskiego inaczej.
A takie coś można pić, nie? A nie albo
Że Lewandowski grał bardzo dobrze, ale co on jeden biedak zrobi?
Tylko delikatnie trzeba z kolą, wiesz.
Nic, a resztę dobrał pan takich ludzi sobie, żeby przegrywali, żeby pan tylko wziął sobie kacę do kieszeni i na wody popłynąć. Nie, panie ten.
Przewałka, bo nie będę mówić Nawałka, tylko Przewałka. Z tego powodu, że pan mecze
No tu mówię.
wszystkie przewalasz, wszystkie przegrywasz. Pan tak ustanowił te mecze, dogadał się na hajs, żeby panu tylko płacili, a zawodnicy męczą się, biegają po boisku i nie wygrywają. Jak pan dobrał tych ludzi? Jak pan dobrał tych ludzi, którzy naprawdę, jeszcze powiem, szanowny pan, panie Przewałka, grać w piłkę to trzeba umieć.
Przywalił Polskę.
Trzeba umieć, trzeba wytrenować zawodników tak, żeby nie przegrywali, tylko żeby wygrywali. To śmiechu warte, żeby ani razu na Mistrzostwo Świata nie przywieźliśmy medalów złotych i pucharu. Zawsze puchar oddajemy dla ludzi murzynów, dla ludzi czarnych, innych, Niemców i jeszcze jakich Japończyków. Dla Japonii oddamy może. Tak, najlepiej. A Polacy niech zdychają. A Polacy niech zdychają. A jak ja se wziął i statkiem popłynął sobie, bo mam już wybudowaną pałacyk gdzieś za granicą i ja powaliłem na Polskę. Panie Przewałko, już lepiej pan nie przyjeżdżaj do Polski, bo pan, tak jak powiedziałem, dostanie ten batów ostrych. Nie tylko ode mnie pan teraz dostaniesz, ale pan dostanie się od ludzi. Takie pytania będą lecieć.
Od kibiców.
Od kibiców, od wszystkich pan dostaniesz. I ode mnie pan dostaniesz. Z tego powodu, że pan nie dobrał sobie zawodników, a to zależy od pana. To tylko zależy od pana, od trenera Przewałko. Pan wybiera zawodników. Tak jak ja, że był trenerem, a przypuśćmy, wybrał zawodnika, taki przykład daję. Niegodnego, nieuczciwego, który nie umie grać, ale pan wybrał takiego człowieka, żeby piłkę nie umiał biegać, padał, jajka, żeby rozbijali się na boisku i tak dalej, żeby ślisko było na jajecznicy, bo na jajecznica to wiadomo. No tylko jak usmażysz te jajka dobre, do zjedzenia smaczne.
Przepraszam bardzo, może oni za mało jajek zjedli w swoim życiu i temu tak grali.
Ale żeby więcej, przepraszam bardzo też, ale żeby więcej zjadli, to nie oni za dużo zjedli. Przepraszam bardzo, ty się pomyliłeś, bo żeby za mało zjedli.
Mało, bo białko, jajko jest dobre, to bo to białko.
Przepraszam bardzo. Zgoda, że białko. Zgodzę się, majorze, z tobą.
I jajka nie urosły. Tak by jakby biegałby szybciej, wiatraczek by był i by latał jak samolot.
Zgodzę się.
A białko ścina.
Szanowny Państwo, zgodzę się z tobą, majorze, wszystko, ale z jednym się nie zgodzę. Żeby mniej jajek zjedli, to by lżejsze byliby.
Ale mogliby jeść ze skwarkami. To lepsze by były.
To jeszcze ciężejsze by byli. To już całkowicie nie biegaliby po boisku.
<laughs> To większa by była masa, to by padali, turlaliby się na boisku.